Drodzy widzowie, kolejny odcinek gry Doom. Zaczynamy. Poczekam, aż przeciwnik podejdzie. Tak jest. Użyjmy naszej mocniejszej broni. Na dużą ilość przeciwników ta broń jest dużo lepsza. Generalnie staram się używać tej broni, do której mam maksimum amunicji. I tak więcej nie zbiorę, więc szkoda marnować. Dobra, drodzy widzowie. Pozbyliśmy się początkowych wrogów. Możemy mniej więcej zobaczyć, gdzie jesteśmy. A więc tak, stąd przyszliśmy. Tu zaczynamy poziom. Otwieramy te drzwi. I tak, idąc na w prawo, trafiamy od razu na czerwone drzwi. Nie mamy karty, więc no cóż, nie przyjdziemy. Idziemy więc dalej, trzymamy się prawej strony. Możemy skorzystać z tej oto beczki. Trochę postrzelać. Strzelba na daleką odległość no jest dużo gorsza niż na bliższą, więc staram się tego nie robić. I dochodzimy do kolejnych drzwi, tym razem żółtych. No też nie przejdziemy, więc idąc dalej, wracamy do punktu wyjścia. Więc tam mamy czerwone, mniej więcej po ukosie są żółte. No cóż, cała ta strona jest zablokowana. Idziemy więc w tą oto stronę. A tutaj, zbierając dobroci, trafiamy na kolejne żółte drzwi. No cóż, idąc tędy wracamy do tego korytarza, więc jedyna droga prowadzi tędy. Wjeżdżamy windą na górę. Winda jest jednoosobowa, więc pozbywamy się przeciwnika. Tym oto sposobem zdobywamy żółty klucz. Żółty klucz, a żółta brama jest tuż obok. Dobrze. Robimy kółeczko. Dobra, wjedziemy na górę. Będzie nam ich łatwiej sprzątnąć. Na górze nie ma nic poza wyrzutnią rakiet i amunicją do wyrzutni rakiet. Czyli warto. Dobrze, zjeżdżamy na dół i jesteśmy tutaj na początku. Tu też były te żółte drzwi, które widzieliśmy na samym początku. Tak ogólnie wygląda mapa. Dosyć prosta wbrew pozorom. Tu zaczynaliśmy, tu są żółte drzwi. Dobrze, przechodząc przez żółte drzwi, kontynuujemy. Tam u góry byliśmy po wyrzutni rakiet. Jedyna droga prowadzi tędy. Tuż przed nami. Tam na niebieskie drzwi, a więc nie przejdziemy. Więc dochodzimy do takiego centralnego punktu tej mapy.
Z góry zjechali nam przeciwnicy. Co ciekawe, tą platformą można wyjechać na górę, ale nic tu nie ma. Jedynie przycisk. Ten przycisk nam po prostu tą platformę opuszcza z powrotem. Ale jeżeli będziemy uważni, możemy zatrzymać tutaj i przeskoczyć do kwasu. Użyć tego tu guzika i zdobyć nasz pierwszy sekret. Ten tu guzik otwiera nam dwa mini sekrety, które nie są oznaczone jako sekrety. Ale warto je zdobyć. Pierwszy z nich jest tutaj. Niebieska zbroja. Zabieramy niebieską zbroję, zabieramy sferę i tym sposobem, nie dość, że mamy dwa sekrety zdobyte, to mamy na chwilę obecną 200 punktów życia i 200 punktów tarczy. Tak więc jesteśmy urządzeni. Ale to nie wszystko. Ta platforma nam się jeszcze przyda. Aha. I z tej oto platformy możemy dosyć szybko przebiec. Tylko musimy poczekać, aż będziemy w odpowiednim momencie ustawieni. Nie jest to proste. Okej, dobra, chodź do platformy i nie psuj mi odcinka. Dobrze. Udało się, zdobyliśmy mapę poziomu. Powrót jest prosty. Mamy platformę. Ale! I to nie wszystko. Przechodzimy tutaj, by platforma nam jeszcze raz zjechała, gdyż przyda nam się ona ponownie. Zabieramy ją i przeskakujemy tym razem w tą stronę. I w tym miejscu znajdujemy nasz kolejny sekret. Jest to amunicja do broni, którą właśnie mam w ręku. Mamy maksimum, więc jej nie wykorzystamy amunicji, ale postaramy się troszeczkę amunicji wykorzystać na przeciwników. Nie wiem, czy oni będą zadowoleni z tego powodu. Wspominałem, że ten przycisk, jeden z sekretów, daje nam nie tylko niebieską zbroję, daje nam też coś jeszcze. Opuszcza nam tą platformę, dzięki czemu możemy zabrać piłę mechaniczną. My ją już mamy od bardzo dawna, ale gdyby ktoś nie miał, może się przydać. Tu więcej nie znajdziemy. Platforma nam się już więcej też nie przyda. No chyba że po amunicję, jak będziemy chcieli wrócić. Kontynuujemy. Przed nami niebieska karta. Jak zdobyć niebieską kartę? No, przejść trzeba przez czerwone drzwi. Jak przejść przez czerwone drzwi? No, trzeba zdobyć czerwoną kartę. Cała gra działa na takiej właśnie zasadzie. Są to czerwone karty. Jak to mówią, o wilku mowa, a wilk tuż, tuż. Mamy czerwoną kartę z widokiem na czerwone drzwi. Musimy teraz przejść sporą część poziomu i wrócić z powrotem do tych drzwi, by wziąć kartę. Ok, windo współpracy.
Tak jest. Gra jest tak stworzona, a przynajmniej ten poziom, że musimy wrócić sporą część. I co za tym idzie? A to, że przewidzieli to, że będziemy wracać. Więc dużo przeciwników do nas wyjdzie z wcześniej zamkniętych pomieszczeń. Coś dzisiaj nie jest mój dzień z tą platformą. Okej, amunicja znów na fulla. Możemy kontynuować. Dobrze. Niebieskie drzwi, ale nie mamy niebieskiej karty. Wracamy się z powrotem do czerwonych drzwi, które są tutaj zaraz praktycznie na początku poziomu. Pamiętacie? Mam nadzieję. Okej, wchodzimy, zabieramy niebieską kartę i możemy śmiało iść do niebieskich drzwi, ale oczywiście po drodze nowe drzwi, nowi przeciwnicy. Wcześniej zamknięte pomieszczenia się otwierają, z nich wychodzą przeciwnicy. Nie jest wesoło, co zrobisz? Co ciekawe, z tych drzwi tutaj oni sobie wyszli, z tej oto tej przestrzeni, a za nią, w tym oto miejscu, jest sekret. Nasz czwarty i ostatni sekret. Oprócz tego możemy też postrzelać do przeciwników z tej oto pozycji. Daje nam to lekką przewagę, ale generalnie tak tam przyjdziemy. Tu jest powrót. Tak jak przyszliśmy, tak wracamy. A więc przechodzimy tędy. Mając niebieską kartę, otwieramy niebieskie drzwi. I jesteśmy bardzo blisko wyjścia. Wyjście jest za tymi drzwiami. Niestety te drzwi same się nie otworzą. Musimy otworzyć je przyciskiem. Droga do przycisku prowadzi tędy. Jedyną w sumie słuszną drogą. Jedynym słusznym kierunkiem. Pum, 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 pum. I oto nasz przycisk. Przycisk, który otworzy nam te drzwi. W związku z powyższym wracamy. W ogóle ta plansza powinna nazywać się Wracamy. Co jakiś czas trzeba z powrotem wracać. Dzięki czemu jest jednocześnie mała, a długa. I mamy wyjście, drodzy widzowie. Mamy wyjście. Czy zabiliśmy wszystkich? Okazuje się, że tak. Czy zebraliśmy wszystko? Okazuje się, że prawie. Ale mamy wszystkie sekrety. W związku z czym stacja komputerowa zakończona. A w następnym odcinku boss pierwszego epizodu. Zapraszam już teraz.